Dobra. Jestem Paweł.
Ja szajba.
Czekaj.
A ja Roki.
I co dalej? <laughs>
No.
Zapraszamy do naszego let's playa.
Ta. Pod nazwą? Brak.
<laughs> Brak Minecrafta.
No. Nie wiem, jakoś to potem nazwiemy.
Dobra.
D, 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 D.
Dobra, to propozycje. Proponujcie nazwy w komentarzach.
No, w komentarzach. Ta.
Nazwa pojawi się w następnym odcinku.
Ja. Może.
No to się widzimy, jak zbudujemy domy. Nara.
Dwa.
Dobra, się nagrywa. To witamy już jak jesteśmy wybudowani. Tam ja mieszkam z szajbą, a Roki gdzieś za tamtą górą.
Siema.
A teraz budujemy szklarnię.
Ja już dochodzę, zaraz będę.
Kurde, źle. Aj, znowu źle. Dobra, tu. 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 Do chaty, do chaty. Biegiem. Chodź tu, ej Paweł, do chaty.
Mhm.
Noc się tego robi.
Dobra, już jestem.
Nie.
Przynoszę trochę kaktusa.
Nie, nie, nie. Potem tą szklarnię dokończę. I widzisz, takie ino kółko jest.
I dobrze, nawet fajne będzie.
No.
Kilka takich postawić, dobra, 4.
I czemu ja... Oj, o ty o nie.
Spadłem.
<laughs> No idź, idź. Zasuwaj. Wyra nie mamy. Dlatego no, Rokiego.
No on poszedł do swojego domu.
Masz coś? Nie, dobra, mam wełny, mam wełny. Czekaj, zrobię wyro. Dla Rokiego. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk.
A masz drewno?
Dzia.
To zrób jeszcze tak z 4 łóżka.
Idziemy razem spać?
Dobra, jest. Ja biorę środkowy.
Ja skrajny.
No to idziemy spać, widzimy się rano.
O, moje plecy.
O! Co to jest?
Kurde, łucznik. A, zabiję, zabiję mnie. Weźcie go, klejcie. Ja uciekam.
Okej, biję go.
Jak gdzieś musi być dziura, wiecie?
Kaktus.
Albo nie zamknięte coś.
A bo ciemno jest za bardzo.
Tu zamknięte, tu zamknięte.
Wszędzie jest zamknięte. A u góry jest dziura. W drzwiach.
Gdzie?
No chodź se tu zobacz. A, z drugiej strony.
Gdzie dziura? No ale to szkłem jest, nie?
Ale tam są drzwi. Nad łóżkami patrz.
No.
Widzisz?
Co robimy?
Trzeba iść spać.
Wiecie co? Mam pomysł.
Śpimy jeszcze raz.
Co wy na to, żeby te łóżka na razie zamurować? Dużo dirta mamy. Chodź tu, Paweł.
Już idę tu rąbnę drzwi.
Te łóżka po prostu się zamuruje.
I poszedłem spać. <laughs>
Co jest? Co jest? Co się dzieje?
Cholera. Ściana nas zgniotła.
Dokładnie.
Noc? Kto mnie zaczął trzaskać?
No, to witamy was w nowym dniu. Przestało padać. No, a teraz robimy...
Na szczęście. Dobra, wiecie co sobie tu róbcie, ja idę tam na szklarnię. Takie no, dokończyć.
No, to idziemy do szklarni teraz. Budować.
Yeah. Wiesz co, najpierw tu na 3 zrobię w górę, potem na 2, potem na 1 i takie kopuła będzie.
No. Okej.
I na kopuła. Potem z tego, nie wiem, lawę spuszczę albo coś i to fajnie będzie wyglądać. Będzie w nocy świecić.
To trzeba jakiś pomost do tej wody zrobić.
Której tej?
No.
Pomogę ci trochę z tym.
Kopcie tego dirta. A ja tutaj tego, no. Zrobię te piętra. Macie drzwi?
Nie. Ja idę po swoje narzędzia.
No to idź. Diament by się przydał.
No. I redstone na mapy. No to się widzimy jak po skończeniu szkolni.
Siema. Do zobaczenia. Owca głupia.
<laughs>
Na środku nie oraj.
Dobra. Witamy. Jak już szklana wybudowana, zaraz robimy w środku.
Tylko nie chodź po tych grządkach bez shifta.
Okej.
Ty, ej, coś mi zmuliło. Dobra. Chodź tu, zalewaj. Ej, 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 nie wpychaj mnie. A, zapomniałem. Nie chodź po grządkach.
A kto mnie wepchał?
Nie wiem. Owca pewnie jakaś magiczna. Shiftem chodź jak już. To wtedy się nie deptają.
Ma ktoś nasiona?
Zasadzę coś.
<laughs> Marihuanę?
Zasadź coś. Krzaki. Czekaj.
Co ty robisz? Ej, co ty robisz? Ja to nasiąknąć musi, wiesz?
Dobra. Tak nasiąknie.
Nie.
Nasiąknie.
Nasiąknie.
Tak.
Spokojnie.
Dobra, co robimy dalej?
No to myślcie.
Oto nasza szklarnia w całej okazałości.
Idę jeszcze po nasiona.
No chodźcie z góry, zobaczycie.
No to idziemy zobaczyć, jak to z góry wygląda.
No. No akurat ciemno się robi tego.
Jakąś skrzynkę na zboże przydałoby się tam obok zbudować.
No.
Ale tam jest skrzynka jedna tam.
Nie ma. Już jej na dole. Gdzieś znikło.
No ale zobacz tam. Zobacz, o.
Czekaj, no wyjdę.
Głowa ci skacze. Dobra. Jak to wygląda?
No. I tak wygląda z góry.
No fajne.
No.
Czekaj, idę jeszcze wyżej.
<laughs> Dobra, tylko nie wchodźcie mi pod kamerę. No, tak wygląda z góry.
Yeah.
No.
Chodź tu. Tu lepiej widać, Paweł.
Gdzie? Aha, no rację.
Fajne, fajne. Chodź, chodź. Ej!
<laughs>
Gdzie? Ups. <laughs>
Dobra, to na koniec, no to skok do wody.
Yeah.
Opla!
Ale nie we mnie. <laughs>
Dobra, no to by było na tyle. Do widzenia.
Nara.
Wow.